W nowym mieszkaniu chciała tylko trochę życia, ciszy, zieleni, akwarium. Kupiła je z drugiej ręki. Wydawało się zwyczajne: szkło, filtr, parę roślinek. Ale drugiego poranka coś się zmieniło. Na szybie była wiadomość. Napisana od środka. Początkowo myślała, że to żart, ale wiadomości zaczęły się zmieniać i stawały się coraz bardziej osobiste. Czyli historia o akwarium, które nie tylko miało własne życie, ale także pamięć. Marta, 26 lat, studentka architektury wnętrz. Przeprowadziła się do nowego mieszkania na obrzeżach miasta. Pierwszy raz sama. Dla towarzystwa i odrobiny spokoju postanowiła kupić akwarium. Nie chciała nic wielkiego, tylko coś małego, żeby w tle było życie, gdy rysuje projekty. Znalazła ofertę w second handzie. Akwarium, 60 litrów, z całym wyposażeniem, filtr, grzałka, nawet kilka rybek, neonki, gupiki. Sprzedająca powiedziała tylko: niektóre rzeczy lepiej zostawić w spokoju, ale jeśli pani je bierze, niech pani czyści szybę codziennie. Marta się roześmiała. Uznała, że starsza kobieta po prostu miała swoje dziwactwa. Pierwsza wiadomość pojawiła się drugiego poranka. Na wewnętrznej stronie szyby ledwo widoczny napis, jakby ktoś małym palcem narysował go w skondensowanej parze albo glonie. Cześć. Marta pomyślała, że to może zarys, przypadkowe przetarcie filtra. Przetarła szybę, zapomniała. Ale następnego dnia było kolejne słowo. Widzimy cię. Tym razem litery były większe, dokładniejsze, równiutkie, jak napisane przez kogoś, kto robił to od dawna.
Zaczęła nagrywać akwarium. Całą noc. Ustawiła telefon, podłączyła do ładowarki. Na nagraniu rybki pływały, nic szczególnego, żadnych ruchów, żadnej ręki. A rano nowa wiadomość. Nie jesteś sama. I wtedy zaczęły się dziać inne rzeczy. Woda czasami falowała, choć nikogo nie było w pokoju. Filtr wyłączał się i włączał sam. Raz o 3:00 nad ranem usłyszała plusk, jakby coś wyskoczyło z akwarium. Ale niczego nie znalazła. Wiadomości stawały się coraz bardziej bezpośrednie. Wiemy, co robisz. Nie zasłaniaj się. Zapamiętujemy. Jednego poranka, kiedy Marta zeszła z łóżka po nocnym koszmarze, na szybie było napisane: Wiemy, co śniłaś. Poczuła, że coś ją obserwuje. Nie tylko z akwarium. W całym mieszkaniu było coś ciężkiego w powietrzu. Zaczęła spać z zapalonym światłem, ale to nie pomogło. Marta pojechała z kamerą do sklepu, w którym kupiła akwarium. Chciała znaleźć sprzedawczynię, ale budynek był opuszczony. W środku tylko kurz i rozbite szkło. Na ścianie z boku ktoś napisał farbą: nie oddasz ich. Znalazła lokalne forum akwarystyczne. Opisała sytuację. Jedyny komentarz, jaki dostała, brzmiał: to akwarium pamięta. Niektóre z nich mają duszę. Jeśli zaczynają mówić, to znaczy, że już jesteś częścią. Ostatnia wiadomość pojawiła się nie na szybie, ale na ścianie obok akwarium. Nie dało się jej zmyć. Otwórz nas. Tego samego dnia Marta zadzwoniła do przyjaciółki. W słuchawce słychać było tylko bulgotanie wody. Kiedy przyjaciółka przyjechała, drzwi były otwarte, a mieszkanie kompletnie suche. Z wyjątkiem jednego miejsca. Pod akwarium była duża kałuża wody, a na pustej szybie widniało jedno słowo: zostań. Od tamtej pory Marta zniknęła, ale akwarium znów pojawiło się na aukcji. Cena 60 zł. Opis? Stan bardzo dobry. Ryby w gratisie, bardzo spokojne, lubią mówić.
Czy to tylko złudzenie? Czy może niektóre akwaria naprawdę pamiętają? A jeśli coś, co wygląda jak dekoracja, ma w sobie więcej niż tylko rybki? Co, jeśli patrzysz przez szkło, a ono patrzy na ciebie? Zasubskrybuj kanał, jeśli odważysz się spojrzeć jeszcze raz, i napisz w komentarzu, co widzisz w swoim akwarium. Do usłyszenia tam, gdzie nawet woda ma głos.